Cześć! U mnie jak widać śnieg i mgła, czyli pogoda bardzo ekologiczna. Ruch na ulicy znikomy. Ale są też tego plusy. Po prostu jest cisza i spokój. Chociaż wolałbym taką ciszę i spokój w trochę bardziej sprzyjających warunkach pogodowych. Pokażę Wam, co się działo na złomowisku, a w zasadzie podczas moich odwiedzin tych punktów w ciągu mijających kilku dni. No bo dzisiaj to nie widzę sensu, żeby tam brnąć. Może coś tam zmontuję na miejscu. Zobaczymy.
Tu znalazłem dwa ciekawe elementy w kontenerze. Idealny materiał na stolik do szlifierki taśmowej, czyli całówka. Także to widzę od razu, że można byłoby taki mniejszy odcinek zastosować. A tutaj jest świetna formatka grubaśna, też o niezłych wymiarach. To jest jakieś 20 na 25 cm. Szeroki kąt trochę to zaburza te odległości. No i to nie jest taki popularny sprzęt, który można często spotkać na złomowisku. Wydaje się być prosta i to mam ochotę zakupić akurat. Zabawa na złomie przy minus 8 średnio ma sens, a widzę, że to, co było ostatnio w zeszłym tygodniu, jest nadal i nic nie przybyło, a wręcz ubyło, bo większość rzeczy trafiła do kontenera. No i zastanawiam się, czy to jest sens grzebać po złomowisku kolejnym, skoro tutaj nie widać nic na plus. No, przemyślę to. Pojadę na zakupy i zobaczę, czy mi się będzie chciało telepać do innego miejsca. Proszę bardzo, jaka fajna zgraja kijów teleskopowych. Zaraz coś fajnego wybiorę. Powiem szczerze, że jestem zdumiony tym znaleziskiem. Widać, że jakaś firma się pozbyła stanów, niekoniecznie sprawdzając, czy jest dobre, czy niedobre. Po prostu wymienili na nowe. I tu, jak widać, złożony kij teleskopowy, który składa się z 4 segmentów, ma około 150 cm, a rozłożony ma gdzieś co najmniej 4. I do tego, żeby go wykorzystać do umycia elewacji bądź pomalowania na wałek, no to jest rewelacja. Czeka mnie taka impreza ze stodołą, którą tutaj widać. No więc jest to niesamowite ułatwienie. Skorzystałem z dwóch kijków. Zastanawiałem się, czy by nie wziąć więcej, może dla znajomych. A jeszcze w ogóle powiem o cenie, bo cena była śmiechowa z wagi. Ważyły one łącznie 2 kg niecałe. Zapłaciłem 3 zł i 80 groszy. Także to naprawdę jest prezent. Jestem ciekaw, ile coś takiego może kosztować, bo w sklepie nie widziałem, więc zobaczę sobie, jaka jest cena na Allegro takiego kijka. Ciekawe, czy to jest produkcja austriacka, czy tylko Firma, która zleciła Chińczykom, mieści się w Austrii. No ale mimo wszystko, jak jest to na rynek austriacki, no to nie jest to jakiś bubel, bo tam jednak dbają o jakość. No nie tylko tam, ale wiecie jak to jest tam po zachodniej stronie granicy. Ceny oscylują mniej więcej w takich granicach. Takich pustek na złomie to już naprawdę dawno nie widziałem. Jedynie element, który mógłby się nadać do szlifierki taśmowej, czyli coś takiego dziwnego. Średnica gdzieś no dobre 13-14 cm, czyli 140 mm w porywach. Jakiś defekt mały, ale to może nie ma znaczenia, bo tą krawędź można od razu obrzępolić. Ale fajnie, fajnie to wygląda i to bym zakupił. No tu są jakieś drobne defekty. No ale no wręcz dosłownie uszyte. Tutaj trzeba by tylko coś utoczyć mądrego. To mi się widzi, że to ma sens. Jako taki element. Może niekoniecznie do tej mojej, którą buduję, bo tam jestem w trakcie tworzenia koła z dwóch elementów, no ale do jakiejś innej, powiedzmy bardziej może profesjonalnej, no to już byłoby coś. Dużo nie waży. A, to ktoś sam zrobił, bo to widzę takiego blachora wspawanego. Czy ktoś się produkował z jakiejś rurki, z czegoś. Dobra, to to odkładam. Rozejrzę się co tam jeszcze, ale nie wygląda to za dobrze, szczerze mówiąc. Po prostu wielkie nic. Nie jest ciężkie. No proszę, tutaj takie dwa silniki już z gotowcami. Lecz średnica dosyć mała, a silniki takie wiekowe. No ale jakieś pasy napędzało to gdzieś, może w jakimś młynie albo coś w tego typu obiekcie. Tak to przynajmniej wygląda. A może w stolarni. Spadł śnieg i zasypało złom. Czyli trzeba poczekać do wiosny. Nie ma to jak remont. Poezja. Wszędzie zadyma, w całej chacie. Nic tylko sprzątać można. 24H. Przynajmniej przez jakiś czas, dopóki się to nie zakończy. Rafał dał czadu, gdzieniegdzie przeszlifował, ale nie ma tragedii. Powierzchnia jest w miarę gładka. Więc jak włochatym wałkiem pomalujemy, to będzie całkiem do ludzi. Na pewno 100 razy lepiej niż jak było wcześniej, czyli tapeta typu Reofaza. Rafał, zostaw trochę tej gładzi.
A.
Całą zeszlifujesz, nic nie zostanie.
Nie, to jeszcze tylko tutaj. W rogu.
Kolega Krzysztof, któremu dziękuję bardzo, uświadomił mnie, że jest coś takiego jak system do poziomowania kafli, który jest bardzo przydatny, zwłaszcza dla osób, które nie mają wprawy w układaniu kafelków, tudzież płytek, terakoty, gresu, czyli dla takich jak ja, bo jak ktoś ma wprawę, to poradzi sobie i bez tego, no przecież tego wcześniej na oczy nie widziałem kilka lat temu, widzę, że to jest jakaś tam pewnie nowość. No praktyczne bardzo i przydatne.
Swoją drogą, te płytki na 17 m2 pokoju ważą 24 razy 11 kg. To mamy 240 plus 24, czyli 264 kg. Plus 125 kg kleju, tak mniej więcej, 5 worków. Tyle polecono mi zakupić, że mniej więcej to powinno być tyle, ile jest. No to już mamy niezły pakiet. 400 kg materiału wchodzi do pokoju dodatkowo. Plus jeszcze gładź, chociaż gładzi to Rafał zbyt wiele nie zostawił. Większość wyszła w formie pyłu, no ale mimo wszystko chałupa robi się coraz cięższa. Czyli wiatr jej nie zabierze. Proszę bardzo, białas. Teraz jest biały. Ale czy nadal będzie biały, jak zmienimy tło? To nadal białas. Ale już nie jest taki białas. Teraz jest prawie żółtas. Białas, chyba zmieniamy ci imię na żółtasa. Chociaż jak się wypolerujesz tym jęzorem, to będziesz dalej białas. Przykład z kotem daje ciekawe spostrzeżenia odnośnie punktów odniesienia. No bo w jaki sposób moglibyśmy zdiagnozować daną sytuację, gdyby nie właśnie punkty odniesienia? Myślę, że dokładnie to ktoś miał na myśli, twierdząc, że podróże kształcą. Bo podróże to przede wszystkim zmiana środowiska, czyli inne punkty odniesienia. Nic tak bardzo dobrze nie pokazuje nam sytuacji, w której jesteśmy, do której się przyzwyczailiśmy, jak zmiana punktu położenia, czyli zmiana punktu odniesienia. Jedynie to nie tyczy się związków, no bo to jest bardzo specyficzna dziedzina naszego życia i totalnie inna od wszelakich innych. No ale to jest kwestia tego, że następują pewne zmiany w chemii mózgu i niestety od 6 do 24 miesięcy od poznania kogoś nowego nie jesteśmy w stanie obiektywnie spojrzeć na tego człowieka. Nie spodziewałem się tak szybkiej reakcji. Zaskoczyliście mnie. Dosłownie po chwili pojawiło się ponad 600 łapek w górę, a co oznacza, że powinienem zrobić Q&A. Niestety wydaje mi się, że chyba trochę zbyt nisko postawiłem poprzeczkę. Może powinno być to 2000 łapek w górę, żebym chociaż miał czas, aby tego dokonać. Dzisiaj jest to fizycznie niemożliwe, mamy sobotę. No ale myślę, że w ciągu najbliższych kilku dni to zrobię. Blaszka dwunastka, bardzo ładna. Plus ceownik, ważyły razem 8 kg, więc kosztowały 16 zł. A to oto ładne kółko kosztowało 4 zł, czyli razem wydałem w tym tygodniu dwie dyszki. Czy to potrzebne, czy nie? Trudno powiedzieć. To jest ciekawe. Jestem ciekaw, czy nie ma jakiegoś katastrofalnego bicia, ale sprawdzimy to zaraz. Natomiast ten materiał jest naprawdę ładny. To jest wałek. A tu jest Rafał. Ale Rafał lubi malować małym wałkiem.
Za chwilę.
No cóż, ja się nie wtrącam do czyichś wizji.
Moja ściana, mój wałek.
Masz rację. Jak lubisz, no to jest kwestia gustu.
Tak idzie szybciej i lepiej widać każdy ten. A z daleka to może i szybciej, ale no nie wiem.
A co ciekawy jestem, co mówi fakir siedzący na kaktusie. Oświetlenie pozostawia wiele do życzenia. Niestety są pozaginane krawędzie. Nie ma za bardzo jak tego złapać. Jedynie tutaj trzeba byłoby w tym miejscu pochwycić. Lecz tymi szczękami, czy dam radę? Spróbuję. Jakbym tego koła nie montował, to mam straszne bicie, ale tu widać, że ktoś jakby to budował dosłownie bez użycia tokarki. Albo przynajmniej jakoś tak, no może niezbyt mocno dbale. Ale różnie bywa, może było potrzebne na szybko, bez jakiejś ultra wielkiej precyzji. No w każdym razie jakbym tego nie pochwycił, to mam gdzieś około milimetra bicia. I to totalnie dyskwalifikuje, żeby w takiej formie to wykorzystać. Jedyna szansa to jest taka, żeby za pomocą szczęk zewnętrznych pochwycić to maksymalnie głęboko, wyciąć środek i dorobić po prostu nowy, no bo ten już nawet tutaj widać, że jest nie w osi, jest przesunięty. No i tak też to po prostu, jakbym nie uchwycił, to tak się to zachowuje, że oś jest przesunięta względem krawędzi zewnętrznej. No a to już z tym już kombinowałem. Tak więc to tylko taki, no można powiedzieć, materiał do jakiejś zabawy. Trzeba by obciąć krawędź z jednej strony, z drugiej strony gdzieś około 5 mm. Wtedy pochwycić w uchwyt, wyciąć środek, zrobić nowy. Zresztą do silnika innego, no to wiadomo, że tutaj ten klin może w ogóle nie byłby potrzebny, więc jest to uzasadnione. No ale jako baza, czyli już spawaną blachę z tulei zewnętrznej na taką dosyć sporą szerokość. Nie mam tutaj miarki, ale zaraz to sobie zmierzę. Tak więc za pomocą korpusu rozrusznika jestem w stanie uzyskać maksymalnie 115 mm, a tutaj 140, więc jest to dużo, dużo lepiej. Niektóre pasy wymagają bardzo dużej prędkości, nawet sięgającej do 35 metrów na sekundę, a to jest naprawdę sporo, bo 35 metrów na sekundę. No mówię tutaj o parametrach takich, aby ścierniwo się nie wysypywało z pasa.
To jest 200 km na godzinę. 35 metrów na sekundę to jest taka wartość, więc dosyć sporo. Może nie będzie tak w przypadku mojego pasa. Niestety sprzedawca nie odpowiedział mi, jaka jest optymalna prędkość pracy. Nie wiem, czy przy silniku, bo tak tutaj wychodziło mi, że na tym kole jestem w stanie uzyskać około 17 metrów na sekundę przy obrotach silnika 2800. No tutaj byłoby to znacznie więcej. Jeszcze tego nie obliczałem, jaki to byłby obwód, ale w sumie co tam, mogę sprawdzić. Wezmę miarkę i zaraz Wam podam. No niestety minęły 2 dni, a nie dostałem informacji, jaka jest optymalna prędkość. Tutaj po obróbce będzie około 35, około 350 mm obwodu, a tu 450 mm obwodu. No więc dużo i niedużo. Wydawało mi się, że to jest większa różnica. No jak obliczyć te prędkości? No bardzo prosto, tak? Czyli tutaj mamy jakiś kalkulator, coś tam widać, tak? Czyli 0,35 razy 2800 równa się tyle. Podzielić przez 60, no bo obroty silnika podane są na minutę, my chcemy wiedzieć, ile jest na sekundę. Czyli mamy no trochę mniej jednak, 16,3 metra na sekundę. Ale w przypadku drugiego koła to mamy 21 metrów na sekundę. I teraz czy ta prędkość będzie wystarczająca? No to koło jest zdecydowanie za szerokie na ten pas, więc raczej nawet nie chciałbym go stosować. Zresztą no, widać, że to jest no, do jakiegoś dużego silnika i to, co ja będę budował, to na tym, ale niestety jakoś tam z czasem teraz ostatnio było, że potrzebowałem skierować uwagę w jakieś inne strony niż warsztat i grzebanie w szmelcu, także musicie wybaczyć, to chwilę się odwleczę w czasie, ale na pewno nie ucieczę. Także taki sprzęt bardzo mnie będzie cieszył, żeby co i rusz coś przeszlifować, a sam proces budowy również jest ciekawy, więc nie omieszkam, aby nie dokończyć tego. Dochodzę do wniosku, że moje pomysły na realizację szlifierki taśmowej specjalnie nie różnią się niczym od malowania małej wałkiem dużej ściany. Dokładnie jest to coś podobnego. Nie mogę wyjść z podziwu, znając Rafała 30 lat, jak wiele się można od niego nauczyć, obserwując jego działanie. Działanie dla samej pasji. Jasne, że ważne było, żeby to było wypośrodkowane, czyli jednocześnie działać z pasją, ale i tak w taki sposób, aby to dało nam możliwość jakiegoś w miarę normalnego funkcjonowania w rzeczywistości. Lecz dopóty, dopóki wszystko się spina ekonomicznie, a my jesteśmy w stanie delektować się samym działaniem dla działania, bez spiny na finalny rezultat, to jest chyba to, o co chodzi.
Nie wyobrażam sobie biegania za marchewką, która jest przypięta do sznurka wędki zamocowanej do pleców tego, który biegnie za tą marchewką. No ale niestety w większości przypadków, jak obserwuję ludzi dookoła, to tak to mniej więcej wygląda. Efektem końcowym jest to, z badań, przynajmniej z badaniami się spotkałem takimi, że ludzie, którzy z jakichś tam dziwnych przyczyn zdrowotnych kończą żywot albo stoją przed wizją śmierci w niedługim czasie, będąc w pełni świadomymi tego, co się dzieje, to dochodzą do wniosku, że jedyne, jakby największą rzeczą, której żałują podczas swojego życia, to to, że nie doświadczyli tyle bliskości ze swoimi bliskimi. Że praca i bieganie za tą przysłowiową marchewką zajęła im zbyt dużo czasu i coś utracili w ten sposób. Więc gdyby mogli przeżyć swoje życie ponownie, to deklarują, że część czasu poświęconego na pracę przesunęliby w stronę kontaktów z bliskimi. To naprawdę daje dużo do myślenia. Myślałem, że ten dzisiejszy film będzie dłuższy i że jeszcze kilka rzeczy zrobię, ale dochodzę do wniosku, po tym jak przypomniało mi się te badania, bo czytałem o tym kilka lat temu, że jednak pakuję się do samochodu i jadę do bliskich. Tak więc na dzisiaj to wszystko. Film skromny, ale mam nadzieję, że niebawem nadrobimy na Q&A i na moich również tam przemyśleniach. Także osoby, które są nastawione tylko i wyłącznie na materiały techniczne, no musicie mi wybaczyć bądź pooglądać inne kanały jeszcze. Tutaj trochę się powoli zmienia, ale myślę, że to będzie w miarę wypośrodkowane. Także do zobaczenia. Cześć!